Irish.
Nie. Jesteśmy bardzo poważni.
Dobra, Buck. Pokaż im.
Recker, Irish, chodźcie. Hanna, na pewno chcesz dołączyć?
金智妍，你身体健康。
Z Bogiem.
Trzymaj. Może już się nie spotkamy. A ty na pamiątkę.
Słuchajcie wszyscy, przygotować mi łódź i załadować na nią C4. Pioruny. Bez gadania, zaraz tam będziemy. To było niesamowite. Zawsze tak jest?
Zdarza mu się.
Na pewno nie jesteś jego żoną?
<laughs> Dobre pytanie.
Związałam się z tym, co symbolizuje.
Hanna, marzysz czasem, żeby było inaczej?
Pewnie. Oczywiście. Ale póki nie jest, nadal muszę walczyć.
Jesteś w porządku, Hanna.
No to kończymy kompanię Battlefielda 4.
No, to dla pana sierżancie.
Ty zostajesz, Pak?
Macie przeżyć. To rozkaz. Zrobi się, a wy nie dajcie zatonąć Walkirii. Niedługo wrócimy. Ura!
No to jedziemy z koksem.
Ja pierdolę! Gazu, gazu, Recker! To prosta droga do piachu!
No! Dawaj rękę! No!
Hanna, czemu ty tak ryzykujesz?
Juhu! Jedziemy z panem Maxem.
Już blisko!
Forteca! Grabarz tutaj. Zbliżamy się do celu. Odbiór!
Tu forteca. Ten pieprzony okręt wali w nas jak w metal, więc się pośpieszcie. Odbiór.
Wziąłem forteca. Bez odbioru.
Dobra! Zaczynamy!
Naprzód, grabarze, do roboty! To nasz pieprzony dzień!
Roger, jedziemy.
Na całość! W porządku.
Tu nas nie widzą. Szykować się.
Ale nadajnik nie działa prawdopodobnie.
Trzyma.
Irish. Bez obaw. To niezawodny sprzęt.
Ta, jasne.
Prosto ze Szwecji.
No to kamień spadł z serca.
No to jedziemy.
Tu Grabarz 3. Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać.
To jest koniec kompanii.
Jak wasz status, odbiór?
Ledwo się trzymamy!
Battlefielda 4.
Ślijcie ich na dno!
Pokażę wam jeszcze trzy końcowe rzeczy.
Wysadzaj, Hanna!
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Kurwa, daj mi to! Trzeba będzie zejść na dół.
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe? Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna. Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta! Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju. Daj mi ładunek.
Twój kraj potrzebuje cię żywej. Nie zejdziesz na dół, kropka! No dawaj, Recker!
My się tutaj kłócimy, a na okręcie umierają ludzie. Daj mi ładunek, Recker!
To mój pieprzony okręt, Hanna! Szybko, stary, czas leci!
Zdecyduj się, Recker!
No, Recker, decyduj!
O ja.
O Boże, już po Walkirii. Daliśmy ciało.
Słuchajcie, okręty można zatopić, ludzi można zabić, ale nie da się uśmiercić idei. Prawda?
To jest jedno z trzech osiągnięć, które jest odblokowywane.
Przetrwaliśmy. Przetrwaliśmy.
Grabarze, tu strażnica. Odzyskaliśmy kontrolę nad Suezem. Udało wam się kogoś znaleźć? Nie, strażnica. Nikt nie przeżył. Poprawka. Nie przeżył nikt poza nami.
No. To jeszcze raz lecimy.
Co jest gra? No to nic, powtórzymy.
Kiedyś lubiłam wyprawę w góry. Ten spokój, prostota.
Miałem kiedyś wujka, wujka Jaya. Nauczył mnie wszystkiego o przetrwaniu w dziczy.
Myślałam, że jesteś miastowy.
Bo jestem. Ale mój wujek nie był. Pochodził z Karoliny. Opuścił nas dawno temu.
A gdzie jest teraz?
Nie ma go już wśród nas.
Bardzo mi przykro.
Ta, wiadomo. Nic na to kurwa nie poradzisz. Trzeba iść naprzód, co nie? Dobrze wykorzystać swój czas.
Tracimy tylu bliskich.
Zbyt wielu i za wcześnie.
Czasem myślę, że lepiej tego wszystkiego unikać. Byłoby łatwiej.
Nie no, nie zgodzę się. Pamiętaj albo zapomnij, ale niczego nie żałuj. No, dalej. Powiedz to. Niczego nie żałuję.
Niczego nie żałuję.
Dokładnie, kurwa, właśnie tak. Niczego, kurwa, nie żałuję.
Niczego kurwa nie żałuję.
Brawo.
Dobra, to zostawimy to. Pokazuję wam dalsze dwie sytuacje. Dobra, to jeszcze raz wam pokazuję. Musimy przejść od nowa całą misję.
To najgorsze 3 godziny w moim życiu. Nie tak wyobrażałem sobie powrót do domu.
Jest Walkiria!
Płynie prosto w pieprzoną pułapkę. Podczepić! Podczepić!
Dasz sobie radę?
Surowy królik i wojskowe racje. To jest wyzwanie.
Pierdolę! Linki bezpieczeństwa sprawdź!
Jak będziesz żygać, celuj w przeciwników na ziemi.
Sprawdzić sprzęt!
Teraz pokazywałem zakończenie części drogi tego poświęcimy.
Dobra, no to widzimy się na dole. Będzie dobrze, musi być kurwa dobrze.
Irsa. Potem tamtą i to będą trzy części odblokowane.
Ładunek!
Pierwszą część zakończenia zobaczyliście.
Gotowi!
Jeszcze zostały dwie.
Dawać! Już! Już! Już!
Ale kanał!
Forteca, tu Grabarz 3. Odbiór.
I jedziemy w
Powtarzam, forteca, tu Grabarz 3. Jak mnie zrozumiałeś?
Celują w Walkirię.
Do wszystkich, tu forteca. Czy ktoś mnie słyszy? Nieprzyjaciel wchodzi na nasz pokład. Powtarzam, żołnierze wroga na pokładzie.
Długo nie wytrzymają.
Spróbujmy wylądować na pokładzie.
Ach, w porządku, Red?
Przechodzimy na nową pozycję!
No to
Ale tu tego robactwa! Musimy ich na cały czas naprzód, Przyjdzie ich moc.
Dobra, Recker.
Snajper! Na kładkach!
Okej, strzelam! Chyba uważaj!
Uwaga!
Mam nadzieję, że Garrisona tam nie było.
Brawo, sierżancie!
Strzelam!